Przyjdą tytani na świat zesłani, żeby naprawić zło. I wiemy to z ostatniej chwili, że gdzieś już nawet naprawili.
Miałam 19 lat. 19 lat.
Co dziewiętnastolatka, która postanawia rzucić wszystko i biegnie pod bramę i pomaga strajkującym, co sobie myśli, jakie ma wyobrażenie o tym, co robi.
Byliśmy gotowi utrzymać stocznię kosztem naszego życia.
Dziś mamy już 31, tak? Jest.
Porozumienia sierpniowe przez lata symbolizowała twarz tego mężczyzny, ale ich kształt i treść stoczniowcy tak naprawdę zawdzięczają głównie tej kobiecie. Joanna Duda-Gwiazda dniami i nocami ustalała strategię rozmów z komunistami. Ryzykowała bardzo.
W połowie tego strajku ja zostałam normalnie otruta. Ktoś podał z bramy kawę Neskę, a ponieważ to już było po iluś tam dniach no, dosyć ciężkiego strajku i chcieliśmy z mężem opracować taktykę rozmów. Wypiłam dwie kawy, no i koniec.
Sierpniowe strajki na Wybrzeżu wybuchły niejako za sprawą innej kobiety. Początkowo głównym postulatem robotników było przywrócenie do pracy zwolnionej dyscyplinarnie suwnicowej Anny Walentynowicz.
Wałęsa znikł.
I to dzięki kobietom nie skończyło się marnym kompromisem, który po 3 dniach strajku próbował forsować Lech Wałęsa.
Dogadali się, że 1500 zł, Ania Walentynowicz wraca do pracy. No i co zostało uzyskane? Stoimy 3 dni. Zakłady inne z zewnątrz już się do nas dołączały, delegacje przyjeżdżały. Ogrom dziennikarzy zagranicznych. A wie pani dlaczego? Ponieważ w tym czasie w Sopocie odbywała się interwizja.
W momencie, kiedy Lech Wałęsa chciał już to porozumienie podpisać, no to wtedy to właśnie kobiety powiedziały, że nie, kontynuujmy strajk. Jak pani wspomina właśnie te dni?
Wie pani, mi się wydaje, że tu uderzyła pani w istotny problem. Kto był za Lechem Wałęsą, kto uważał, że to jest geniusz i prowadzi nas słuszną drogą, a kto nie.
Mężczyźni, którzy nie chcieli kończyć strajku, czy którzy nie wierzyli w to, że Wałęsa jest geniuszem i zbawcą narodu, tak samo nie są eksponowani.
Cały czas do robotników przemawiałam, utrzymywałam ich na duchu. I Leszek wszedł i do 17 mieliśmy się rozejść. Popatrzałam na tych ludzi, na ten zawód. Wówczas krzyknęłam na cały głos: zdrada. Konsternacja, ludzie wychodzą, prowokacje, że uciekajcie, uciekajcie, bo tu nas zaraz zaczną, do 17 ma być pusto. Zaintonowałam rotę.
Co się działo właśnie w zarządzie wtedy Solidarności?
No wszyscy uciekli, no co? No co?
Czy nie wiem, Lech Wałęsa nie miał do pani żalu?
Później z czasem to było widoczne, na strajku nie mógł tego zrobić, bo byłam za bardzo kochana, lubiana i znana. Ale skutecznie to zrobił później.
Pani Lech Wałęsa.
Ewa Ossowska, kioskarka ze Stogów, przez lata nie wspominała o swojej roli w wydarzeniach sierpnia 80. Była w stoczni od samego początku, organizowała jedzenie dla strajkujących, czym zaskarbiła sobie szacunek wśród robotników. Później nie bała się już żadnego zadania.
W poniedziałek nam odłączyli radiowęzeł i dyrektor namawiał, żeby wszyscy wrócili do pracy. Znowu mnie wsadzili na wózek. Ja tu jestem sama na tym wózku, ale ze mną jest rzesza robotników. Dyrektor się prawie zgadzał, żeby ten radiowęzeł nam dać. Wszedł na wózek Lech Wałęsa. Zabrał mi tubę i żeby ostatnie słowo było jego, mówi coś takiego. Panie dyrektorze, jeżeli pan nam nie odda radiowęzła, ja idę pana zaaresztować. I tak nam rozwalił całą sprawę.
Jak tylko cokolwiek się dowiem.
Zwiększająca się w szybkim tempie popularność Ossowskiej wyraźnie nie podobała się Wałęsie. Gdy trafiła do więzienia, lider Solidarności odmówił pomocy odważnej kioskarce ze Stogów. Z perspektywy czasu postawa późniejszego laureata Nagrody Nobla, a potem prezydenta, to jedno z największych rozczarowań Ossowskiej.
To lepiej mówić o czymś innym, bo to była taka, no dobrze, skończmy tak.
Trudno lepiej przeżyć życie.
Byliśmy prawdziwymi bohaterami i tego nam nikt nie odbierze.
Dobra. Przepraszam.
Naprawdę wiele kobiet miało ogromny wkład w wydarzenia z sierpnia 80 roku. My przedstawiliśmy Państwu zaledwie ułamek tych niesamowitych, ciągle jeszcze mało znanych faktów z naszej najnowszej historii. Dziś to wszystko. Kolejny.